Gdy ktoś chce pojechać w Tatry i pierwszy raz wejść gdzieś wyżej niż na Morskie Oko, to warto mieć przy sobie kogoś, kto już w tych górach był, kto wie, jaki sprzęt zabrać, kto nas poprowadzi, kto zna szlak. Takiego przewodnika. To nie musi być wykwalifikowany przewodnik, ale ten, kto rzeczywiście zna to, jak się poruszać po górach. Tak samo czytając Pismo Święte. Trzeba mieć dobrego przewodnika. I dzisiaj właśnie o nim. Krok drugi. W czytaniu Pisma Świętego, który wchodzi jeszcze w to przygotowanie, kiedy już jesteś wyciszony w swoim sercu, masz przygotowane miejsce, to teraz musisz prosić o pomoc. Poprosić najlepszego przewodnika, czyli po prostu Ducha Świętego. Inaczej będziesz pływał po powierzchni. Duch Święty, który może wejść do twojego serca, może dać mu światło i to słowo, które czytasz, On nagle napełni życiem. On da ci odpowiedź. On ci poprowadzi. Pokaże ci, co Bóg ma tobie do powiedzenia. Duch Święty jest konieczny, żeby usłyszeć Boże Słowo. On jest tym przewodnikiem. On jest takim nauczycielem, który pozwala mi zrozumieć wiedzę, którą zdobywam. Bo nie wystarczy mieć wiedzę, ale potrzeba też ją zrozumieć, nabrać umiejętności korzystania z niej. I tutaj takim nauczycielem i przewodnikiem jest Duch Święty. To też pomaga mi trwać w pokorze, że to nie ja teraz tutaj sobie Pismo Święte otwieram i ja teraz wiem, co tu Pan Bóg do mnie powie, ale właśnie staję w pokorze. Panie Boże, powiedz mi to, co Ty masz do przekazania, nie to, co ja sobie wymyślę. Daj mi swoje słowo. Ja potrzebuję Twojego światła. I warto po prostu na samym początku, po tym wyciszeniu, poprosić Ducha Świętego. Może to być ta modlitwa: Duchu Święty, który oświecasz serce i umysły nasze, dodaj mi ochoty, zdolności, aby to czytanie Pisma Świętego było dla mnie z pożytkiem doczesnym i wiecznym. Mogą to być krótkie słowa. Duchu Święty, przyjdź, pomóż mi dzisiaj usłyszeć Boga, otwórz moje serce. Ważne, żeby to było szczere, żeby to było wezwanie na pomoc tego najlepszego przewodnika w czytaniu Pisma Świętego. Spróbuj zawsze zaczynać od tego. I życzę Ci, bracie i siostry, żeby każde czytanie Pisma Świętego zawsze było owocne przez to, że Duch Święty będzie mocno działał w Tobie.
Dzisiaj czwartek w oktawie wielkanocnej. Piotr przemawia do Żydów, którzy widzieli uzdrowienie człowieka chromego i tłumaczy im, że przez wiarę w Jego imię temu człowiekowi, którego widzicie i którego znacie, imię to przywróciło siłę. Wiara wzbudzona przez Niego dała mu tę pełnię sił, którą wszyscy widzicie. Wiara w imię Jezusa, żywego Jezusa, który zmartwychwstał, który ma moc uzdrawiać. Jezus potrzebował wiary tego człowieka. I również dzisiaj tak jest, że Jezus potrzebuje mojej wiary, żeby uzdrawiać, żeby przychodzić. Często uzdrowienie jest uzależnione od wiary. Pytam się więc dzisiaj, jak wygląda moja wiara? Co mogę zrobić, żeby ona była większa, żeby tak nie wątpić? Znowu pewną podpowiedź daje Jezus, który przychodzi w Ewangelii. Przychodzi w dzień zmartwychwstania do apostołów i mówi takie słowo: czemu jesteście zmieszani? Dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie się mnie i przekonajcie. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Jezus udowadnia, że żyje. Apostołowie mogą z nim zjeść kolację, mogą go dotknąć. Jezus powoli zdejmuje z ich serc te wszystkie warstwy niewiary i wątpliwości, jakie się budzą. Jakie wątpliwości są dzisiaj w moim sercu? Jakie pytanie mam dzisiaj do Jezusa? Co powoduje, że nie widzę Go tak mocno w moim życiu? Czytaj ten tekst i proś Jezusa, aby dawał Tobie coraz silniejszą wiarę. Proś Jezusa wytrwale, żeby przychodził do Ciebie, żeby udowadniał, że jest. Dzisiaj, w tym trudnym czasie, w tym okresie wielkanocnym wierzę, że Jezus będzie chciał do każdego z nas przychodzić i dawać na nowo nadzieję i radość. Pozwól Mu na to. Panie Jezu, przychodź na nowo, przychodź do mnie. Pomóż mi na nowo jeszcze bardziej uwierzyć w to, że jesteś. Umacniaj moją wiarę. Daj mi prawdziwą radość.